Siemanko.
Jedziemy. <laughs>
Witam was bardzo serdecznie na kanale LanGut. Jest ze mną Mr. Krokiecik i też jestem ja.
I jest ze mną Pierożek Gejoza.
Wyszło na jaw, że nasze obietnice są o kant dupy, że tak to ujmę. Miał być odcinek w tamten poniedziałek, no ale nam się, że tak powiem, nagranie trochę rozjechało. Państwo dobrze wiedzą, że my mamy zamiłowanie do ostrej kuchni. Tak teraz spróbujemy rzeczy, której Państwo już nie spróbują, bo ten film wyjdzie jakiś tydzień po tym, jak to jest dostępne. Chodzi dokładnie o Pasibusa. Teraz PasiBus od tej soboty do poniedziałku, to jest do 25 chyba, ma coś takiego, co się nazywa Festiwal Red Hota i mają w swojej ofercie aktualnie burgera, który ma 4 miliony SHU, co przypominam jest dwa razy więcej niż ten chips, który przynajmniej mnie pokonał, że tak to ujmę.
Do poniedziałku?
No, po Kacprze nie było nic widać, jak to po Kacprze. A więc no, mamy też tutaj powiedzmy no, zabezpieczenie w postaci no, rękawiczek, żeby się nie oparzyć czy coś, bo no niby może to nie być aż tak bardzo ostre powiedzmy podczas konsumpcji, ale no lepiej, żeby ten sos tam się nigdzie poza tak naprawdę te rękawiczki nie dostał, bo jak prawdopodobnie bym posmyrał Kacpra po oczku, to by on już tego oczka nie. Dostaliśmy to w takiej formie, że są dwa burgery, są te popsy, czyli takie no nuggets jakby z Pasibusa z tym sosem na górze, to później po prostu zalejemy i obtoczymy. I dostaliśmy też sos ten, który ponoć ma sprawić, że ten bazowy burger, który ma 3 miliony skowili, będzie miał 4 miliony skowili. On jest tutaj. I mamy też strzykawki, tak zwany zestaw małego heroinisty. Potrzebujemy jeszcze łyżki i zapalniczki. No i to będzie wyglądało na takiej zasadzie, że my to wbijamy tutaj, ciągniemy, wbijamy w burgera i to ma być takie wow, zaskakujące. Ale to zaraz zobaczymy, bo tu będzie cały tutorial zrobiony, no żeby nie było, że tutaj lecimy w chuja czy coś.
No tak, bo Gut kończył chemika, trzeba przypomnieć o tym.
Dokładnie. Chyba wydaje mi się, że będziemy mogli powoli zaczynać tutaj komponować naszego burgera. Też prawdopodobnie przeniesiemy się na telefon. Przynajmniej tak, żeby pokazać, jak wyglądają te burgery, a ewentualnie ten tutorial, jak będziemy wstrzykiwać tą strzykawę tutaj do tego sosu, to zrobimy już na normalnej kamerze, bo zobaczymy, jak to wyjdzie, więc
Więc kończymy już jego monolog, żebym ja też mógł się odezwać.
jedziemy!
Jedziemy.
Dobrze.
Witam, witam. Rozwijamy się ciągle, ja się może tak jakoś pokażę, nie wiem, czy mnie widać. Rozwijamy się, tutaj nowe ujęcie, nowa jakość na kanale LanGut. Kacper już się przygotowuje do obdukcji, dlatego ja też pozwolę sobie nałożyć rękawiczki, bo to trzeba... Może wypieprzyć.
Ty, ale ja wziąłem tylko jedną, to byś mi podał to jeszcze.
A, no to Kacper dzisiaj nie jest. Okej. Więc Kacper się niech tutaj powoli ubiera. Ja wam pokażę, jak wygląda ten tutaj pyszny burger. On się chyba nazywa Killer Red Hot, coś takiego. Widzicie? Taka czerwona bułeczka. No trochę się rozjechało, no prowadzimy coś nowego. Pozwolę sobie lekko otworzyć tego burgera, żebyśmy zobaczyli, co tutaj jest w środku. Znaczy, no ja znam składy ogólnie tych burgerów przez niestety moje zamiłowanie do kuchni i tego, że tam pracuję, ale to <laughs> no. Mamy tutaj bułkę czerwoną, ona jest tak naprawdę tylko po prostu barwnikiem pofarbowana. Są ogórki w zalewie Carolina Reaper, jest sos mayo Carolina Reaper. Tutaj są też, jak to się nazywa, papryczki habanero żółte i czerwone oraz też są papryczki Carolina Reaper, z którymi już miałem przynajmniej ja do czynienia.
O to ci chodzi?
Tak, jest też kotlet, tu jakaś sałata, sratatata i w ogóle. No i tak w sumie się prezentuje ten burger. Na razie po prostu pokażemy to na przykładzie tego jednego. W międzyczasie, jak tutaj nasz słynny operator John Travolta idzie po papier to do dupy, że tak to ujmę. Ja nim pokręcę, bo to ponoć taki fajny daje efekt. Jeszcze czekaj, wiem co zrobię, O, patrz. No kręcim, kręcim. Wow! Zajebiste. Dobra. A więc Kacperku, czy byś mógł go lekko trochę odsunąć, żebym mógł tutaj
Ale proszę cię bardzo.
naszym drogim, kochanym widzom, kupujcie koszulki, bo naprawdę trzeba za coś nagrywać te odcinki. Dobra, bierzemy ten sos ostry.
Ja już odbezpieczam strzykawy.
Ja mam taki pomysł ogólnie, że najpierw, no, ciężko jest ogólnie ten sos tutaj wlać, bo już próbowałem dzisiaj. Dobra, to powinno iść całe do środka, ale no...
Kolega dobry chłopak, tylko trochę głupi.
No trochę głupi jestem, ale jak każdy z nas, no nie oszukujmy.
No kurwa.
Ile potrzeba ludzi, żeby naciągnąć strzykawę? Ja nie wiem, jak to ćpuny robią, że to normalnie od razu im idzie.
Może dlatego, że jest igła, my nie mamy.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Po dłuższej przerwie udało nam się nabić tą strzykawę.
Jakieś 15 minut?
Pozwolicie Państwo, że drugi burger po prostu zalejemy tym sosem w środku, a nie zrobimy tego słynnego epickiego wydarzenia, czyli po prostu coś takiego. I to tyle. I to niby, że ma się tam do środka wepchnąć tym sosem, ale my i tak sobie po prostu pozwolimy tutaj polać, jeżeli to w ogóle poleci. Ja pierdolę.
No niestety. <laughs> O. No i
Działa.
działa.
Dobra. Łapka w górę. Więc tak się prezentuje nasz pyszny burger. Teraz pozwolicie Państwo, że ja sobie tutaj odłożę tego skurczybyka i zajmiemy się popsami. Może najpierw też zrobimy...
Nabijemy tego mojego.
No to zrobimy popsy i to ten.
Chociaż to na jedno wychodzi.
No. No i to polega ten myk na tym, że wlejemy sobie ten sos. Znaczy on ogólnie jest inaczej wydawane są te popsy.
Najpierw zacznijmy od tego, czy to jest ten sam sos 4 miliony, czy to jest jakiś inny.
Nie, to jest ten sos, który jest w normalnej wersji 3 miliony, ale on tam ma chyba coś koło 1,5 miliona SHU, coś takiego.
Aha, no. Czyli generalnie są trzy sosy, tak?
Nie. Są dwa sosy. Jest ten jeden ostry, no.
Aha, no dobra, zapomniałem, że są papryczki. Dobra, to już ma sens.
Tamten ma, no. No i zrobimy sobie teraz to tak, że wiecie, tak zwane meksykańskie rytmy, jak się nazywają te?
To Vansy Chiki Bounce.
No, Vansy, Chiki Banho i to kurwa leci stąd, ja pierdolę. Dobra. Trochę w tym odcinku, no i najbardziej wulgarny, ale wydaje mi się, że to i tak jest...
Najbrudniejszy odcinek w historii. Mimo wszystko i tak jest w miarę czysto.
Polemizowałbym. Dlatego pozwolimy sobie tutaj wyczyścić.
Widzowie, zapiekanka z Chicken Charo dalej stoi.
Nieprawda, wyrzuciłem ją tydzień temu. No i tak to wygląda. Super, że tak to ujmę. Pozwolicie Państwo, że zaraz to przełożymy pewnie na talerz. Dlatego wydaje mi się, że w momencie, kiedy już tutaj pokazaliśmy wszystko, jak to wygląda, to widzimy się, przestawimy się już na konsumpcję, że tak to ujmę, więc pa pa.
Trzeba będzie się przestawiać już na konsumpcję.
No to tak się właśnie nasza egzekucja prezentuje. Jeszcze tak na wstępie, powiedzmy, przed konsumpcją chciałbym serdecznie pozdrowić moich serdecznych pasiziomków. Bez was by się to nie udało. Szczególne duże elo dla Pauli, Marcina, Laurentego, Lewickiego i Lipka i Kuleszy też. Pozdrawiam was. Więc może zaczniemy od popsów.
Ja to burgera, a popsem.
Nie, popsy są słabsze, to ja bym w sumie od popsów, no.
No to w sumie no na logikę, no.
Też tak Żeby tutaj powiedzieć więcej, burger ogólnie kosztuje 40 zł w tej wersji Killer, czyli tej mocniejszej, ten słabszy chyba 32 zł kosztuje, a popsy coś koło 20 zł, więc uznajmy, że tyle zapłaciliśmy, że wszystko jest w porządku. Oczywiście, że jako, że to jest odcinek sygnowany imieniem Pasibusa, to do popitki też mamy coś pysznego. Jest to Pasi Piwo. Wcale widać, nie ma family komentarz.
Nie widać napis? Chyba tak.
Nie, dobrze.
No nie widać.
Więc to jest wersja truskawkowa. Zachęcam was do spróbowania. To nikt mi nie zapłacił w sumie za to, pewnie nawet wypłaty nie dostałem. To Kacper chciał truskawkowe, ja będę pił pale ale to w międzyczasie.
A co ja tu postawię?
Najpierw powiedzmy spróbujemy sobie po jednym popsie, tak żeby nasz operator też mógł tutaj skosztować tej przyjemności. No jest ostre. Ale powiedzmy te popsy to są na... Nawet nie wiem, czy nie słabsze niż ta pizza, którą jedliśmy za pierwszym razem.
Ja zawsze mam tą słabość, że jak jest coś ostrego, to mimo wszystko, jeśli to jest w formie płynnej sosu, to jednak bardziej to na mnie siada. I myślę, że dałbym je troszkę poniżej pizzy.
No coś takiego. Bo... Ale sprawdzimy zaraz, czy ten burger 4 miliony SHU jest tak mocny jak chips, a może nawet mocniejszy. W sumie powinien być mocniejszy w teorii. Już mi się trochę ślinianki otworzyły. A też w tym odcinku postanowiliśmy nie być cipkami i nie mamy żadnych kefirów i tego typu. Dlatego co ma być, to będzie.
Czekaj. <clears throat> No.
No to śmierć na miejscu. Jak, Kacperku?
No. <clears throat> Jest. O, no dobra, to można chwilę.
No to skończymy, jeśli się z Państwem porozumiemy, że tak powiem.
Albo spróbujemy.
W końcu to nie ja, kurwa, cierpię. Nie ja.
No ja sobie nalałem tego sosu chyba za bardzo na pewniaka.
Jeszcze więcej nalałem niż... Dobra, może tutaj Kacperek dojdzie do siebie i się wtedy z Państwem.
To może wyłączymy na chwilę.
No, więc widzimy się zaraz. No to, jak Państwo widzą na załączonym obrazku, żyjemy, jest wszystko dobrze na razie, później zobaczymy, jak wszystko się potoczy, a w takim razie możemy zakończyć, ale co to by było zakończenie bez odpowiedniego trunku?
Zobaczcie, LanGut nie pracuje za darmo.
Właśnie. Tym razem to ty zostałeś pokonany, nie tak jak ja w przypadku chipsa.
Tak, jak mówiłem wcześniej, jednak jeśli coś jest w formie płynnej, to działa na mnie gorzej ta kapsaicyna. To nie będę ukrywał. Ale nie było też tak źle, bo jednak zrobiliśmy pomiędzy tym jakby ostatnim gryzem, zobaczymy jak to zmontujemy, ale pomiędzy ostatnim gryzem a tym co nagrywamy teraz minęło
Jakieś 20 minut, plus minus.
plus minus 15-20 minut, no coś takiego.
No coś takiego.
Nic nie popijaliśmy, także jakoś tam siedzi. Coś tam...
Nawet nasz operator spróbował tego popsa, czyli no niby tej słabszej wersji. A on jako, że nie jest powiedzmy jakoś ekstremalnie odporny na takie ostre rzeczy, dał sobie radę, więc wydaje mi się, że chciałbym powiedzieć, że zachęcam do spróbowania, ale już tego nie zjecie, przykro mi. No. Takie...
No dobra, ale tak w sumie to może jeszcze ten jakoś to podsumować, bo mimo wszystko, że to było ostre, to jednak było czuć smak, było czuć składniki, więc to jest jakby na plus zawsze przy jedzeniu tego ostrego. Jednak to nie było żarcie samej kapsaicyny, to nie były wióry, tylko było faktycznie coś czuć. No osobiście bym wywalił ogórka, jakby to było dalej dostępne, to bym pewnie brał bez ogórka. Sosik spoko, jakbym go ustawił. No myślę, że to było najostrzejsze dla mnie, co zjadłem. I jak już stwierdziliśmy, no wolałbym chyba bym wolał zjeść ze 2-3 chipsy pod rząd niż tego burgera drugi raz. Ale to jest chyba po prostu kwestia mojego organizmu i tego, że chyba w formie płynnej gorzej mi jakby ta kapsaicyna wchodzi.
No ja tak, jak było widać w sumie, no trochę mnie dziabło, że tak to ujmę. No głównie łzy mi poleciały, co jest, wydaje mi się, że normalne przy takiej ilości skowili. No na pewno lepiej zniosłem to niż tego chipsa i no, Tak jak Kacper mówił, że wolałby tego chipsa 3 razy jeszcze raz zjeść niż to, to ja wolałbym kilkanaście tych burgerów zjeść niż tego jednego chipsa, bo to była masakra. Jeżeli chodzi o kompozycję smakową, fajne to było po prostu, że było tak naprawdę czuć poszczególne składniki, no powiedzmy ta sama papryka, czy tam habanero albo Carolina Reaper nie mają za dużo smaku, ale według mnie ten ogórek naprawdę dobrą robotę grał.
No cóż, no była bomba. Teraz sobie chyba coś odpuścimy i zajmiemy się czymś innym.
Bomba jebła. Dopóki nie pojawi się coś w Olsztynie, co będzie, no,
Tak, dopóki się nie pojawi coś ostrzejszego, to potem będziemy musieli to spróbować, bo kapsaicyna jest wręcz uzależniająca i jak ktoś będzie chciał próbować coraz wyżej, wyżej, to będzie tego próbował tak jak my.
jak heroina.
No tego bym tego nie porównywał, ale okej.
No.
Także, no widzicie.
Jak byś ocenił tego burgera? Smakowo.
Ogólnie, jeśli miałbym go wziąć smakowo, to jest bardzo spoko, tylko no jakby nie siadł mi ten ogórek, kompletnie bym go wywalił. I chyba tylko tyle. Ogórka bym wywalił i jeśli no byłby bez tego sosu albo trochę słabszy ten sos, bo jednak nie chciałbym go powtarzać.
Znaczy no, jest też ta opcja, że możesz bez tego ostrego mega sosu wziąć.
Jeśli wziąłbym bez tego mega ostrego, myślę, że jakbym na przykład miał ten od Popsów, to byłby ten burger mega przyjemny, a z tym ostrym sosem, który jedliśmy, to był on po prostu przyjemny.
Mhm.
O, tak to po prostu nazwijmy.
No, dało się przeżyć.
Mimo to jesteśmy już
Troszeczkę zaprawieni.
troszeczkę pierdolnięci umysłowo i ostre jest dla nas przyjemne, mimo tego, że przez 10-15 minut nas prawie zabije, a potem jest euforia i w ogóle uniesienie, motylki w brzuszku i ogień w dupie.
No, <laughs> lepiej bym tego nie ujął. Pozdrawiamy pasiziomków. Ogólnie was wszystkich pozdrawiamy, nasi super świetni widzowie. Kupujcie koszulki i zapraszam też na naszego Instagrama,
Którego nie ma.
którego jeszcze nie założyłem, ale jak wyjdzie ten film, to już będzie założony. Będą tam różne śmieszne filmiki i też memy z naszą twarzą, moją i twoją.
I operatora, i wampira, którego...
I może, no, może wampira i operatora spotkacie.
I wampira, którego z nami aktualnie nie ma.
No niestety.
Leży w krypcie.
No. Więc kupujcie koszulki, elo. <laughs>